Witam serdecznie w kolejnym odcinku Inżyniera Programisty z serii poradników dotyczących wykonywania modeli trzy D w programie FreeCAD. W tym przypadku mamy do czynienia z modelem funkcjonalnym w postaci obudowy obejmy silnika prądu stałego D C. Zaprezentowana obejma została wytworzona w technologii druku trzy D z materiału P L A na drukarce serii Creality Ender. A potrzeba wydrukowania wzięła się stąd, że jakiś czas temu wpadł mi w ręce taki oto silnik prądu stałego, który niby działa pod napięciem dwanaście do dwudziestu czterech woltów. Pochodzi prawdopodobnie z pompki do materaców. Nie mam na jego temat jakichś żadnych szczegółowych informacji oprócz tego, że jest sprawny i no, ma działać. Moim celem na początku jest sprawdzenie, jakie wartości obrotów jest w stanie z siebie wydać przy źródle zasilania czternaście i cztery dziesiąte wolta, bo tylko takie na razie źródło zasilania dla tego silnika mam. Sprawdzę to za pomocą tachometru laserowego i w przyszłości, jeżeli to wyjdzie coś z tego, to pewnie też pokażę. Ale żeby to zrobić, potrzebuję go w jakiś sposób zamocować. Prawdopodobnie do ramy, która była podstawą prezentowanego przeze mnie niegdyś przykładu sprzęgła membranowego, czy też sprzęgła Oldhama, jako przykładów też na wydruki trzy D. Także to również na moim kanacie, kanale, przepraszam, znajdziecie. I w tym celu stworzyłem sobie taką obudowę, taką obejmę. Z jednej strony umożliwia zamocowanie samego silnika, a z drugiej strony montaż do jakiegoś uchwytu, którym również sobie przygotuję do wspomnianej ramy i do tego ewentualnie jakieś współpracujące elementy, gdybyśmy chcieli wykorzystać do jakichś innych konstrukcji. Ale póki co czekam jeszcze na jakiś regulator obrotów, tak by mieć jakąś kontrolę nad tym silnikiem w trakcie jego testów. I jeszcze wiecie co? Na mojej stronie internetowej udostępnię ten model, który będzie tematem dzisiejszego tutorialu. Jeżeli ktoś będzie potrzebował, to sobie go pobierze, przerobi do własnych potrzeb. Ten tutorial, myślę, pomoże jeszcze dodatkowo w tym. Może akurat ktoś potrzebuje czegoś takiego, więc będzie jak znalazł. Link do strony z tym tematem będzie dostępny w opisie do filmu albo w jakimś specjalnym komentarzu, także proszę tam pod, pod film zobaczyć. Coś akurat w tym temacie będzie. Zatem myślę, na razie wystarczy. Zapraszam do obejrzenia poradnika właśnie jak sprytnie zamodelować taką obejmę i zobaczycie, że FreeCAD wcale nie jest taki zły. Zapraszam. Jesteśmy zatem już w programie FreeCAD wersji zero dwadzieścia stabilnej i przechodzimy standardowo do modułu Part Design, ponieważ w tym module będziemy tworzyć teraz dokładnie nową część i wybierzemy sobie nowy szkic, aby mieć już tutaj w pewnym stopniu ułatwienie umiejscowienia tego elementu na stole drukarki trzy D w slicerze. Bo, ym, wybierzmy sobie płaszczyznę X Y po to, aby oś, e, tego elementu była, czy też leżała w osi Z. Zatem mamy już teraz odpowiednią płaszczyznę i naszkicujmy sobie wstępny zarys, przy czym podejdziemy do tego troszeczkę niekonwencjonalnie.
Być może obserwując ten element wstępnie pomyśleliśmy, że będzie jakaś tuleja, coś będziemy wycinać, dodawać jakieś uszy, wysepki i tak dalej z otworami montażowymi, a my do tego podejdziemy inaczej i już niekonwencjonalnie, bo całą tworzenie szkicu zaczniemy sobie najpierw od naszkicowania odcinka na osi Y, gdzie widzimy, że dwa końce tego odcinka zostały związane i teraz za pomocą łuku z środka będziemy sobie tworzyć tutaj zarys tej tulei. Czyli tak, łapiemy jeden punkcik, przeciągamy sobie teraz ten nasz łuk i ponownie z środka i idziemy teraz od drugiego końca. Coś takiego mamy. No i teraz dokończymy sobie tworzenie tej geometrii za pomocą narzędzia polilinii. I teraz jeszcze taka uwaga. Przedstawiam teraz na tym screenie na szybko jeden z odcinków, które przygotowałem na moim kanale dotyczącym obsługi FreeCADa, gdzie tutaj będzie bardzo szczegółowe omówienie, jak korzystać z poszczególnych narzędzi, które prawdopodobnie w stu procentach będą użyte w-, też w tym materiale. Ja tutaj w tym materiale będę już tworzył to szybciej, natomiast gdyby ktoś był bardziej początkujący i miał na przykład wątpliwość do działania tych narzędzi, zapraszam do tego odcinka i tutaj na pewno łatwiej będzie pewne kwestie zrozumieć. A natomiast tutaj już będziemy troszeczkę tworzyć to szybciej. Więc teraz, żeby szybciej tw-, zamknąć ten szkic, utworzyć ten szkic, skorzystamy z narzędzia polilinii i łapiemy na przykład się od tej strony i teraz widzimy, że on nam chce tutaj stycznie poprowadzić ten odcinek. Za pomocą modyfikatora, czyli klawisza M, zmieniamy tryb działania tego narzędzia polilinii w ten sposób, aby po prostu on był w taki sposób, moglibyśmy korzystać, żeby tworzyć, że tak powiem, dowolną geometrię. Szkic mamy w tym momencie już domknięty i teraz taka charakterystyczna sprawa. Chcemy, żeby grubość ścianki w całym przekroju była taka sama. Korzystajmy sobie z narzędzia równości i wystarczy, że zdefiniujemy, że długość tego odcinka ma być równa długości tego odcinka. I teraz zobaczymy, że w momencie jak będziemy to poprawiać, a mamy wiązanie koncentryczne dwóch łuków, no to ten warunek tutaj będzie w tym konkretnym przypadku spełniony. Zatem teraz nie pozostaje nic innego, jak narzucić wymagane wymiary, więc startujemy z wymiarowaniem. Powiedzmy, że grubość ścianki ma wynosić pięć milimetrów. W tym konkretnym przypadku dla tego silnika, czy powiedzmy dla tej grupy silników ustawiłem wartość średnicy na trzydzieści siedem i siedem dziesiątych milimetra i to się sprawdziło. Więc teraz tak, to co jeszcze nam pozostaje, bo tu już widzimy, że częściowo jest szkic związany, to szczelinę pomiędzy tymi płetwami tej obejmy, która wynosi dziesięć milimetrów. My tu mamy połowę naszego obiektu, więc ustawimy sobie wymiar pięć milimetrów. No i jeszcze to, co nam pozostało, to jak daleko tym sięga i ustawimy sobie powiedzmy maksymalny wymiar jako wymiar gabarytowy.
w tej postaci, czyli sześćdziesiąt milimetrów. Tak sobie przyjąłem i tak to wyszło. Szkic jest ładnie w pełni związany, możemy z niego wyjść i za pomocą narzędzia teraz pady, czyli wyciągnięcie, dajemy mu wysokość trzydzieści osiem i pół milimetra i mamy tutaj wstępny, piękny zarys naszej, naszej obejmy, który sobie teraz będziemy dalej rzeźbić. A stworzymy sobie teraz te uszy takie charakterystyczne, montażowe, które właśnie widzieliśmy, dzięki którym po pierwsze można przymocować silnik do tej obejmy, czy też obejmę do silnika, a następnie obejmę do jakiegoś elementu konstrukcyjnego, w której, w którym ten silnik pełniłby jakieś zadanie. Ale zobaczcie, odwracam celowo model i patrzę na spód i na tej płaszczyźnie zacznę rysowanie, po to, aby mieć już ułatwienie ustawienia sobie obiektu na stole, żeby na przykład nie, nie zaszła konieczność później przewracania <laughs> tego, tego elementu na stole, zmiany jego orientacji, tak aby już sposób ustawienia na stole definiował to, w jakim kierunku ten wydruk będzie prowadzony. Zatem na tej ścianie tworzę sobie nowy szkic. Widzimy, że on został tu w ten, w ten oto sposób zorientowany. I teraz rzutuję sobie zarys tego łuku po to, aby wykorzystać go do tworzenia tego zarysu. Powiedzmy, że rozpoczniemy sobie od spozycjonowania, czy też zestawienia na razie otworu montażowego pod silnik związanego z osią X, dzięki czemu będziemy mieli też ładnie symetrię zachowaną i ustawimy sobie jego średnicę, którą ustawiłem na wartość cztery milimetry. Następnie ustawimy sobie rozstaw tych otworów, bo wiemy, że tu mamy do czynienia z symetrią. Mamy dwa otwory na rozstawie dwadzieścia pięć milimetrów, czyli musimy mieć oczywiście połówkę z tego. No i teraz ponownie za pomocą łuku z środka, teraz ten otwór jest niejako bazą naszego elementu, ustawimy sobie ten szkic tak, aby go domknąć. Skorzystamy sobie teraz tutaj z dwóch odcinków, tak aby się dowiązać do tej zrzutowanej geometrii. Nie udało mi się to teraz. Muszę to poprawić, jak zaraz zobaczymy, się to, że tak powiem, rozejdzie, więc korzystam sobie z narzędzia przynależności teraz punktu do odcinka i to poprawiam. I tworzę teraz drugi odcinek już tak, aby się to ładnie tutaj samodzielnie związało. Teraz jest wszystko ok. I teraz co? Chcemy, żeby to ładnie było symetrycznie, więc korzystam właśnie z wiązania symetrii. Zaznaczam sobie pierwszy, od, pierwszy punkt, drugi punkt naszego tutaj powiedzmy ucha i wiążę z osią X, dzięki czemu ta symetria jest. No i tutaj jeszcze brakuje nam styczności, więc właśnie wybieram teraz relację styczności i pierwszy odcinek oraz drugi odcinek. Tutaj widzimy, że się to rozeszło, więc chcemy, aby ten punkt był przynależny do, albo inaczej, żeby się tutaj te dwa punkty ze sobą zgrały. O, i teraz mamy wszystko w porządku i chcemy zwymiarować teraz ten nasz, to nasze ucho i chcemy zwymiarować sobie tutaj promieniem. Promień wynosi w tym przypadku cztery milimetry i jeszcze tutaj będziemy mieli rozstaw kątowy. Ale zanim do niego dotrzemy, dokończmy sobie ten szkic tak, aby on był w pełni związany, w pełni domknięty. Jeszcze nie jest, ponieważ ten zrzutowany przez nas element, który jest tutaj na kolor taki powiedzmy różowy, on nie pełni roli zarysu szkicu. Dlatego ponownie z środka naszego detalu łapiemy się łukiem z jednego tutaj ramienia do drugiego. O, źle. Jeszcze raz, bo sobie nie, nie, nie ustawiłem tego dobrze, więc musimy jeszcze raz sobie to e, jeszcze raz sobie wybrać. Czyli tutaj mamy środek, e, pierwszy punkcik i lecimy do drugiego punkcika i teraz jest wszystko tak, jak być powinno. I teraz możemy sobie dodać jeszcze jeden brakujący wymiar, czyli tutaj rozstaw kątowy, który ustawiłem na dziewięćdziesiąt stopni. Widzimy, że szkic w tym momencie jest w pełni związany, wszystkie wymagane wymiary zostały wprowadzone, zmienił kolor na zielony, więc możemy przejść do wyciągania, czyli dajemy teraz narzędzie P A D. No i właśnie, na razie widzimy zero, ale w, wprowadźmy sobie reverse, ponieważ to narzędzie zawsze działa jakby w kierunku dodatnim od płaszczyzny szkicu, który został utworzony. No i musieliśmy przez to odwrócić jego kierunek, żeby to operacja została wykonana poprawnie. A wartość tego wyciągnięcia to trzy i pół milimetra. Więc to pierwsze ucho mamy. No i teraz jak tak sobie ustawimy stół, jak zostanie, przepraszam, model na stole, jak domyślnie zostanie wczytany na drukarkę, no to widzimy, że to będzie podstawa drukowana w tej oto pozycji. Dobrze, to róbmy sobie teraz te ucha zewnętrzne, przynajmniej ucho na początek, więc teraz ponownie wybierzemy sobie tą ścianę jako podstawę, utworzymy sobie nowy szkic i teraz będziemy tworzyć powiedzmy tutaj na dole. Już na samym początku zrzutujemy sobie zarys zewnętrzny, żebyśmy się kolejno do niego mogli tutaj doczepiać, ale też y, musimy jakoś ustawić sobie bazę tego otworu i wykorzystamy do tego narzędzia konstrukcyjne. Żeby przełączyć się, musimy zmienić na tworzenie elementów konstrukcyjnych. One przybiorą sobie teraz niebieski zarys. Tworzymy sobie średnicę czy też okrąg podziałowy i ustawimy sobie średnicę tego okręgu podziałowego na wartość sześćdziesiąt milimetrów. Także to już mamy ładnie związane i teraz z środka ustawimy sobie taką, powiedzmy, odcinek konstrukcyjny, który będzie nachylony pod kątem tutaj, no, chciałem czterdzieści pięć stopni do X, a wzięło mi z tamtej strony, no to nie ma problemu, sto trzydzieści pięć stopni i wszystko jest tutaj ok. I teraz przełączamy się na tryb standardowego tworzenia szkiców i w środku tutaj utworzymy sobie otwór ten wewnętrzny tego zewnętrznego ucha i ta średnica w tym przypadku to sześć i pół milimetra. No i teraz tak jak to było poprzednio, za pomocą teraz łuku z środka tworzymy sobie zarys tego łuku i teraz odcinkami łapiemy i dołączamy się do naszej krawędzi w jednym przypadku i ponownie to robimy w drugim przypadku. Korzystamy ponownie z relacji symetrii po to, by względem teraz naszej bazy tego odcinka konstrukcyjnego ładnie sobie tą symetrię zachować. Ustalimy sobie styczność, by przejścia tu wszystkie były styczne między sobą. Ustawimy sobie teraz wymiar promienia zewnętrznego, który wynosi pięć i pół milimetra. Dołączymy sobie teraz, domkniemy szkic ponownie tutaj z środka jeden, od, jeden kropka, druga kropka, <laughs> jeden odcinek, drugi odcinek. Ustawimy sobie teraz wiązanie kątowe, które teraz w tym przypadku wynosi czterdzieści pięć stopni, więc tak to będzie wyglądało i mamy szkic kolejny gotowy. Przechodzimy do pada, ponowna sytuacja, odwrócimy, tylko teraz na wartość pięć milimetrów to wyciągnięcie będzie tutaj gotowe. Tak więc tak sprawa wygląda na chwilę obecną. Myślę, że te podstawowe elementy, obiekty zostały już tutaj dla nas, są gotowe do tego, by, że tak powiem, dotrzeć już powoli do brzegu z tym, z tym modelem i ustawić jego pełen zarys. I w pierwszej kolejności, powiedzmy, wykorzystamy narzędzie lustra. I więc wskazujemy tak, na pewno pad sobie wybierzemy oraz wybierzemy sobie drugi pad związany tutaj z pierwszym naszym, powiedzmy, tym uchem, więc te dwa elementy sobie zaznaczymy. No i widzimy zarys. My oczywiście uściślimy tutaj, ponieważ on jakby sobie domyślnie wybiera pionową oś szkicu, ale żeby nie było żadnych wątpliwości, chodzi nam o płaszczyznę Y Z, którą tutaj w prawym dolnym rogu sobie widzę. Szukam jej sobie na liście Y Z, teraz to uściślam i sprawa jest gotowa i widzę, widzimy, że nam się to teraz ładnie tutaj wszystko domknęło. I teraz podobnie robię z tym uchem zewnętrznym, ale teraz tym uchem zewnętrznym robię sobie za pomocą na przykład szyku kołowego. I chcemy, by tych elementów było cztery i one nam się ładnie rozłożą, nawet bez względu na to, że nam tutaj wchodzi w ten detal. Zobaczycie, że tu jeszcze będą się ciekawe rzeczy działy w tym, w tym konkretnym przypadku. No i to widzimy, jak błyskawicznie i szybko udało się utworzyć bez nadmiernego tworzenia jakby nadmiarowych szkiców, nazwijmy to w ten sposób. No to teraz powiedzmy, że utworzymy sobie te otwory tutaj dalsze montażowe, dzięki którym teraz tą, ten już zarys tej obudowy naszej, tej obejmy silnika, będziemy mogli do jakiegoś innego elementu sobie przymocować jeżeli by była taka potrzeba. Zatem powiedzmy, że na tej płaszczyźnie, teraz tak, z tej strony mamy mieć wypustki, to jest co prawda obojętne, ale żeby było zachowane już z tym, z tym co jest na, na rysunku, no to powiedzmy, że tutaj sobie to będziemy tworzyć. Utworzymy sobie na tej teraz płetwie, na tej ścianie szkic. Od razu sobie ustawimy tak, jak to ma miejsce, żeby było łatwiej, to bardziej czytelne. Utworzymy sobie wstępny tutaj zarys o wartości średnicy tego okręgu dziesięć milimetrów. Ta wypustka jest po to, aby po prostu mieć pełną długość śruby, nagwintować tutaj gwint i uzyskać, że tak powiem, trwalsze połączenie, nazwijmy to w ten sposób. No i sobie teraz to ładnie zwymiarujemy. Tutaj złapiemy sobie środek, może nie w ten sposób, może za pomocą tego wiązania. I teraz dlaczego w przypadku poziomego wymiaru użyłem pionowy? O tym właśnie w tym odcinku, o którym przypominałem, wspominałem, dlatego tam jest ważna orientacja początkowa detalu i trzeba na to zwracać uwagę, trzeba pamiętać, jak się troszkę z tego programu zacznie korzystać, to, że tak powiem, wchodzi to w nawyk i jest łatwiej, <laughs> ale na początku warto o tym pamiętać. No i teraz ustawimy sobie drugi wymiar, czyli teraz powiedzmy w ten sposób, ale można sobie czasami ułatwić życie, mianowicie tak, że można sobie z środka złapać i teraz do ośki i tutaj powiedzmy mamy wymiar trzydzieści milimetrów. To jest zatem gotowe i wysuniemy sobie to na wysokość, powinno być dwa i pół milimetra, no i tyle. No i teraz, żeby mieć otwór, to skorzystamy sobie z fajnej sztuczki, którą oferuje nam program FreeCAD za pomocą narzędzia Hole, bo mamy tutaj sytuację taką, że tak, w tej wypustce powinien być otwór M, o średnicy pięć milimetrów po to, żeby zrobić gwint M sześć razy jeden, gwint standardowy. A tutaj, żeby spokojnie śruba mogła przejść, żeby jeszcze w, w trakcie zginania tego elementu, opasania go na silniku był jakaś możliwość manewru i luzu dla tej śruby, no to zrobimy tu otwór F I siedem. Nie będziemy robić dwóch operacji, zrobimy to za pomocą jednej. Tworzymy sobie wstępnie szkic teraz na tej przeciwnej płetwie, którą teraz zaznaczyłem na kolor czerwony. Tworzymy sobie nowy szkic. Żeby z, z pozycjonowaniem sobie ułatwić życie, zrzutujemy sobie średnicę tej wypustki, która się tutaj utworzyła. Dzięki temu mamy tutaj start i powiedzmy e, symbolicznie, to jest słowo klucz symbolicznie, ustawimy sobie średnicę F I siedem, dlatego że to F I siedem, które tutaj sobie utworzyliśmy, ono jeszcze nic nie oznacza, bo dopiero mając teraz ten szkic, wybieramy narzędzie Hole i dopiero tutaj zabawa się, e, zaczyna się zabawa w definiowanie. Dlaczego wymiar e, F I siedem był symboliczny? Bo i tak mamy tutaj średnicę sześć milimetrów, więc musimy ją poprawić na wymiar siedem milimetrów. Od razu widzimy zmianę w modelu. Ale uwaga!
Nie będzie to tak, bo my to fi siedem uzyskamy sobie w inny sposób. My potrzebujemy na przestrzał e, średnicę pod, e, pod gwint, czyli pięć milimetrów. Robimy korektę na pięć milimetrów, a jeżeli chodzi o głębokość, przez wszystko, bo po prostu my mamy tutaj mieć pięć milimetrów. Natomiast żeby tutaj mieć teraz na tej średnicy siedem milimetrów, korzystamy z dodatkowego nawiercenia pod, powiedzmy, śruby imbusowe na przykład, ale tutaj sobie to, że tak powiem, zmanipulujemy troszkę działanie tej operacji w ten sposób, że ustawimy sobie średnicę siedem milimetrów, tak jak tego potrzebujemy, i piętnaście milimetrów, czyli powiedzmy do płetwy teraz jesteśmy. I e, akceptujemy sobie ten e, wybór. No i dzięki temu widzimy, że mamy tutaj dwie, e, dwie różne średnice wykonane za pomocą jednego narzędzia. No to teraz co? No to potrzebujemy takich sztuk dwa. E, czyli bierzemy sobie nasze wycięcie, nasz otwór i na przykład skorzystamy sobie teraz dla odmiany z szyku e, liniowego i wskazujemy sobie względem czego, czyli tak, potrzebujemy, aby e, poszło to względem osi Z, co prawda troszeczkę za daleko poszło, nam jest potrzebny rozstaw dwudziestu milimetrów. Zostało to poprawione, już zostało tutaj wstawione, akceptujemy i nasz drugi otwór jest gotowy. Więc ten oto sposób. To jeszcze czego nam brakuje, to tutaj takiego charakterystycznego sfazowania, więc teraz tego sfazowania jeszcze robił nie będę, ponieważ dorobimy sobie jeszcze tutaj szczeliny. Więc teraz z tymi szczelinami zrobimy w ten sposób, że utworzymy sobie nowy szkic i żeby się tutaj również za bardzo nie bawić wszystko, wybierzemy sobie płaszczyznę X Z i zobaczycie, jak to sprytnie zrobimy. Na tej płaszczyźnie utworzymy sobie teraz szczelinę na środku, korzystając z dobrodziejstwa, jakie nam daje, czyli tutaj osi Z, żeby wiązania sobie już w automacie e, zrobić. I teraz sobie zrobimy e, wymiarowanie, e, czyli teraz e, tak, powiedzmy, że a średnicowo sobie to e, zwymiarujemy, będzie szybciej. Średnica e, jako szerokość tej szczeliny to będzie pięć milimetrów. Rozstaw teraz z środka, powiedzmy, tych, tych łuków to będzie wymiar dwadzieścia dwa milimetry. No i jeszcze odległość od tutaj początku, od bazy naszego detalu to będzie osiem dwadzieścia pięć dwadzieścia pięć setnych. Tak to sobie mniej więcej tutaj doświadczalnie ustawiłem taką wartość. No i teraz robimy pocket, robimy to na wylot, ale podobnie reversed. Ewentualnie, jeżeli to nam nie działa, bo mamy odległość, nie przejmujemy się, robimy through all i teraz ponownie jeszcze raz reverse i mamy już na wylot, akceptujemy. No i teraz y, myślę, że tutaj możemy dodać y, fazowania w związku z tym, że potrzebujemy osiem sztuk takiej geometrii. Więc teraz tak, na zewnątrz mamy sfazowania y, niewielkie, bo raptem y, pół milimetra i tak sobie to tylko kosmetycznie zostawimy. Natomiast na tutaj wewnętrznym zarysie, jeszcze raz ustawimy sobie ten zarys, będziemy mieli wartość, a niech będzie jeden milimetr. No i teraz potrzebujemy mieć osiem takich wystąpień, więc to sobie teraz zaznaczam i ponownie szyk, szyk kołowy. Program się musi chwilkę zastanowić, ponieważ ma teraz co wybierać. I wskazujemy sobie ośkę teraz obrotu jako Z i chcemy mieć tych elementów osiem. Więc teraz czekamy, aż program to sobie przebuduje i widzimy podgląd, widzimy, ta geometria została teraz w ten oto sposób utworzona, akceptujemy, no i jest. No i teraz kontynuujemy modelowanie naszego elementu, tak naprawdę pozostały już tylko kwestie kosmetyczne. Czyli teraz tak, powiedzmy wyprofilujemy sobie tutaj ten zarys, czy dokończymy sobie to fazowanie. Powiedzmy, dokończymy sobie to fazowanie, żebyśmy nie zapomnieli, a profilowanie zrobimy sobie na koniec. Dajmy sobie tutaj teraz sfazowanie dwa milimetry w ten oto sposób, żeby tutaj tak fajnie wykończone to było. Teraz te cztery krawędzie, które tutaj mamy, zrobimy sobie sfazowanie na wartość, niech to będzie pięć milimetrów i teraz sobie dodamy brakujące jeszcze trzy krawędzie w ten oto sposób. Jeszcze raz dodaj podgląd, akceptujemy, więc to jest już ok. No i ładnie wyprofilujmy sobie jeszcze to przejście. Ja co prawda tutaj na tych krawędziach miałem sfazowanie, a my sobie zrobimy ładne zaokrąglenie, ale spróbujmy od tego zaokrąglenia wewnętrznego, czyli pierwsza krawędź. Dodajmy sobie zaokrąglenie, zobaczymy, czy program nam to to łyknie. I potrzebujemy zaokrąglenia o wartości tutaj, ja sobie to ustawiłem na trzy milimetry i zobaczcie, że tutaj ładnie program jest w stanie sobie z tym poradzić. I dobieramy sobie teraz zarys, tutaj tą krawędź wewnętrzną, ponownie drugą, z drugiej strony jest OK. I teraz ja tutaj co prawda miałem fazę, dodamy sobie zaokrąglenie, żeby ten profil był taki ładny, zbieżny. Zaznaczymy sobie teraz tą krawędź, wybierzemy sobie zaokrąglenie i teraz tak, tu mamy trzy milimetry, pięć milimetrów mamy grubość ścianki, dajemy sobie osiem milimetrów, no i powinniśmy mieć takie ładne przejście teraz. Dodajemy sobie jeszcze drugą krawędź Akceptujemy i to przejście nam się teraz tak ładnie tutaj wygładziło. No i cóż nam więcej jeszcze do szczęścia potrzeba? Powiedzmy, że dodamy sobie jeszcze zaokrąglenia tutaj na tych krawędziach wewnętrznych. Zaznaczę sobie na razie te dwie promyk i tutaj damy sobie zaokrąglenie na dwa milimetry i teraz dodamy sobie jeszcze krawędzie z drugiej strony. O, w ten sposób. Jeszcze raz dodaj, podgląd jest prawidłowy, OK. I co nam tutaj by jeszcze trzeba było? Co prawda tutaj już zaokrągleń na tych zewnętrznych uszach nie daję, jeżeli ktoś chce, może sobie dodać. Ewentualnie jeżeli byłaby jakaś taka potrzeba, no to tak, możemy sobie spróbować jakieś jeszcze dać sfazowanie tutaj na tych krawędziach, ale szczerze powiem, ja wiem, czy to jest potrzebne. Jeżeli spróbujemy sobie kosmetycznie, zobaczymy, jak program zareaguje, wstawimy sobie jakąś wartość pół milimetra na przykład, także nam to ładnie tutaj wychwyciło. Sprawdźmy sobie teraz dodaj na zewnątrz, tylko teraz widzimy, tu nie mamy przejścia stycznego, więc on tylko ten fragment zrobi, to na razie się z tym wstrzymajmy, a dodajmy teraz te dwie krawędzie. Ta, widzimy, podgląd jest OK i dodamy jeszcze tutaj wewnętrzną, dodaj, OK, jest. Więc to by było mm, tak. No to jakbyśmy jeszcze chcieli pójść za tropem i sobie to ładnie wyprofilować, no to musimy sobie tu jeszcze zaokrę- dodać zaokrąglenie na tych krawędziach. Spróbujmy, czy damy radę chociaż pół milimetra tutaj wstawić, czy program się na to zgodzi. Zgodzi się. Pół milimetra nam wystarczy. Więc teraz sobie te pozostałe krawędzie tutaj dodam pół milimetra. Generalnie powiem, że to nawet przy wydruku myślę, że będzie korzystne, ponieważ będzie sobie drukarka ładnie tutaj głowicą przechodziła w tym miejscu, w ten oto sposób. Dodaj, będziemy mieli wszędzie po pół milimetra i również sobie damy dzięki temu, myślę, że to teraz zadziała, na powiedzmy tej krawędzi sfazowanie na pół milimetra. Co prawda przy rozdzielczości druku jakiejś takiej standardowej dwie dziesiąte, no to to fazowanie tam wiele nawet nam nie da, ale chociażby to, że pierwsza warstwa, jeżeli ktoś by miał bardzo blisko dyszę przy stole, to wtedy tych wypływów będzie mniej, co czasem może być nawet i korzystne. Tutaj powiedzmy nie będziemy nic kombinować, ponieważ tu wchodzi silnik, więc niech on ma miejsce się schować. Co prawda jest on tam lekko jakieś zaokrąglenie, można by tutaj dodać, czy nam to coś wzmocni, myślę, że niewiele. Ale jakby sama geometria jest w tym momencie gotowa, dokładnie taka, jaka była tematem, który pokazywałem na wstępie tego odcinka. Oczywiście każdy według własnych potrzeb może sobie to dopieszczać tylko w taki sposób, jaki będzie tego potrzebował. No i możemy jeszcze sprawdzić jakiś randomowy kolor ustawić na tej, na tej naszej bryle, dzięki czemu będzie sobie, coś sobie ustawię, to będzie sobie teraz można e, zrobić jakąś fajną miniaturkę do filmu. Tyle. Tak by to mniej więcej pokrótce wyglądało. Mam nadzieję, że ten odcinek również się podobał i myślę, że tutaj również zauważyliście, że podchodząc do modelowania w sprytny sposób, widzicie, że program FreeCAD również jest w stanie, że tak powiem, za nami podążać i mimo że czasami gdzieś tam potrafi nadwyrężyć nasze cierpliwości, to sumarycznie, jeżeli sobie dobrze poćwiczymy, czy też dobrze zaplanujemy budowę naszego modelu, to tworzenie tej geometrii no, jest przyjemne i, i nie ma problemu, by na takie właśnie proste potrzeby do własnych projektów, do domu z tego programu skorzystać i w prosty sposób, jak to można zaobserwować, jakieś geometrie sobie tworzyć, które później możemy bez większego problemu na stół drukarki wstawić. Myślę, że już tego tutaj nie będę pokazywał, ale tutaj możecie mi na słowo uwierzyć, że jak wyeksportuję ten plik do S T L-a i wrzucę na stół, to on w tej postaci dokładnie zostanie na stół drukarki wczytany i w takiej postaci ten element dokładnie był drukowany, jak tutaj to przedstawiam teraz w takiej orientacji. Tyle. Dziękuję serdecznie za uwagę. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.